sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy. Dobry wieczór wszystkim. Mam na dzisiaj ostatnią czytankę. E, to jest protokół z mojego dzisiejszego porannego przesłuchania w sprawie książki. E, zostałem wezwany z artykułu sto siedem kodeksu wykroczeń. Zaraz wam wyjaśnię, o co chodzi. A podsumowując ten dzisiejszy dzień, jestem bardzo zadowolony. Zaczęło się od milowego kroku do przodu w sprawie książki. To jest, no, mam kolejną kartkę, e, a może nawet rozdział w powieści. E, i, i to wszystko zafundowane na koszt państwa. Dlatego, że ktoś jest niedojrzały emocjonalnie. No trudno. E, takie rzeczy się zdarzają. E, a podsumowując jeszcze dzisiejszy dzień, jestem bardzo zadowolony. Choć yy, dotknęła mnie troszeczkę nerwowa sytuacja ze względu na e, ustalenia z terapią. To mm, wieczorem uśmiech pewnej kobiety rozwiał wszystkie moje wątpliwości. Cokolwiek y, będzie się działo, y, myślę, że dowiem się tych informacji jutro rano. Y, nie będę żałował, bo jestem zadowolony, że jestem w tym punkcie życia i w tym punkcie swojego ja, gdzie akurat się znalazłem. I wszystko, co stało się do tej pory, było potrzebne, żebym był tu, teraz i cieszył się, mówiąc do was o sobie. Więc y, o co dzisiaj byłem poproszony y, na wywiad? Y, w sprawie artykułu sto siedem kodeksu wykroczeń. Y, I kto złożył takowe zawiadomienie? Bohaterka, jedna z kluczowych bohaterka, bohaterek mojej powieści, bo jest to sama ona, Róża we własnej osobie. E, więc e, bardzo miły policjant, który niewiele słów wypowiedział, słuchał jedynie mnie i notował, e, przeczytał tak. W okresie od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego w miejscowości, gdzie diabeł zajumał zasięg o różnych porach dnia w celu dokuczenia złośliwie niepokoił Różę. W taki sposób, że trzykrotnie widząc ją w miejscu publicznym, nagrywał ją, a filmy udostępniał na kanale YouTube.
Rozpytywał o nią członków jej rodziny, współpracowników i przypadkowe osoby, nagrywając powyższe i zamieszczając na YouTube, oraz przychodził do miejsca jej pracy i zamieszkania, rozpytując o nią mimo próśb o zaprzestanie takiego działania. To jest wykroczenie z artykułu sto siedem K W. Więc próśb o y, zaprzestanie takiego działania nie było, bo ja w miejscu zamieszkania nigdy Róży nie spotkałem. Y, Jeżeli chodzi o moje wizyty w miejscu jej pracy, to były rejestrowane. Dlatego właśnie, żeby uniknąć pułapki takich pomówień. <clears throat> Przepraszam. Więc jedziemy dalej. E, Przeczytam was treść mojego zeznania, które powiem wam, że chyba bez żadnych poprawek wrzucę jako stronę w powieści, a być może rozwinę jeszcze do rozdziału. Więc tak. Osoba przesłuchiwana wyjaśnia. Zostałem, zostałam pouczony, pouczona o przysługujących mi prawach i obowiązkach osoby, co do której istnieje uzasadniona podstawa do sporządzenia przeciwko niej wniosku o ukaranie. Treść zgłoszonego mi zarzutu jest dla mnie zrozumiała. <clears throat> Ja nie przyznaję się do popełnienia. Ja panią Różę kocham. Jest ona częścią mojej historii. Ja piszę książkę. Na kanale Małpa Partyzant w serwisie YouTube udostępniam na swoim multimedialnym blogu na temat yy, mojej relacji z Różą. Ja piszę na książkę na temat mojej relacji z Różą. To jakoś się tutaj policjant powtórzył. No nic. W wymienionym okresie zbierałem materiały do książki. Moje zachowanie nie było złośliwe, bowiem ja żywię do Róży płomienne uczucie. To jest moja była narzeczona. Ja byłem w związku z Różą w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego, gdzie w środku pandemii pod oknem światło zgasło, roleta opadła i moje życie się skończyło. E, dobrze. Ja piszę książkę o mojej drodze, moim związku z Różą, o miejscu, gdzie diabeł zajumał zasięg, o tajemnicach pewnego zbiornika, gdzie diabeł zajumał zasięg, o tajemnicach pewnej biblioteki, gdzie pani Róża smażyła zielone liście na dziale dziecięcym.
Także jestem w kontakcie z panią dyrektor, gdyż biblioteka gminy, gdzie diabeł zajumał zasięg, ma brać udział w projekcie, choć tego pisma jeszcze nie wysłałem. Jeżeli chodzi o nachodzenie w miejscu pracy, to ja e, w bibliotece z wielkimi szybami na dziale dziecięcym mam założoną kartę biblioteczną i do tej pory nie oddałem jeszcze Małego Księcia. Jeżeli chodzi o rozpytywanie, to oczywiście ja rozpytywałem o wydarzenia, które miały miejsce i które dotyczyły mojej osoby i Róży. To nie było złośliwe. Ja kocham Różę. Pomimo tego, że jest teraz z innym mężczyzną, ja życzę jej dobrze i nie chciałbym sprawić jej żadnej przykrości. W pierwszej połowie sierpnia miały miejsce te kontakty, gdyż kiedy w dwa tysiące dwudziestym roku mnie zamknęli za trzy ucieczki z kwarantanny i oplucie strażnika miejskiego, to ja jej przebaczyłem. Bo tak naprawdę ta książka będzie o miłości, przebaczeniu i tajemnicach pewnego zbiornika i biblioteki z wielkimi oknami. Tak więc moje zachowanie nie było złośliwe. Nie było moją intencją, żeby dokuczyć Róży. Jest jeszcze taka sprawa, że miałem wcześniej kontakt z Różą. Obiecała mi zwrot mojej korespondencji z Z K. Ja w bibliotece z wielkimi szybami zjawiałem się tylko służbowo. Chodziło mi o zwrot tej korespondencji, bo to są materiały, które chciałem użyć w książce. Na końcu moich relacji z miejsca, gdzie diabeł zajumał zasięg, ona stwierdziła, że tych listów już nie ma, bo zostały spalone i wtedy kontakty się urwały. To wszystko, jeżeli chodzi o jakieś złośliwe wobec Róży, złośliwości wobec Róży. Jestem ostatnią osobą, która chciałaby zrobić jej krzywdę, a wszystkie materiały są dostępne na kanale Mar- Małpa Partyzant na YouTube. To jest około <clears throat> dwustu pięćdziesięciu filmów. Róża w mojej książce będzie występowała jako Róża, gdyż ta autentyczna historia będzie zmieniona na fantastyczną. Ja podkreślam, że w żaden sposób nigdy nie chciałem Róży dokuczyć. Na filmach jest też dostępny pan, e, którego nosiłem krawat na weselach.
To jest mój przyszły niedoszły teściu, który mnie wyganiał z klatki schodowej, mimo że ja nie przychodziłem do niego. Wszystkie filmy na kanale są kręcone w miejscach publicznych. Jest to opis mojej historii, człowieka po przejściach, który miał kłopoty z narkotykami, alkoholem. Z Różą poznaliśmy się w czynnym uzależnieniu. To ja byłem osobą, która zaprowadziła ją na A A. I o tym też będzie szeroki fragment powieści. Chciałem jeszcze powiedzieć, że Róża jest subskrybentem kanału Małpa Partyzant z numerem dziesięć. Ja dzisiaj po raz pierwszy dowiaduję się o tym, że ma pretensje o te nagrania, bo nigdy nie zwróciła się do mnie o usunięcie któregoś filmu. Myślę, że moje wezwanie tu jest celowe. Chodzi o to, żeby ta książka nie powstała, bo ja piszę w niej prawdziwą historię i to swoją, swoją własną, swoją. E, I w związku z tym Róża, moja przyszła, niedoszła małżonka, nie chce się zderzyć z tą opowieścią. Chcę dodać, że kocham Różę, życzę jej jak najlepiej i do tej pory nie pozwoliłem sobie na żadne złośliwości wobec niej. W związku z moim uczuciem nie umiem sobie pozwalać na złośliwości wobec niej. Ona ma dostęp do wszystkich materiałów, może je komentować, może zgłosić naruszenie wytycznych dotyczących społeczności i w związku z tym nie widzę sensu angażowania w tę sprawę policji. Jesteśmy dorosłymi ludźmi. Pani Róża w każdej chwili może do mnie zadzwonić, poprosić o usunięcie. Mam z nią kontakt na Instagramie. To wszystko, co mam do wyjaśnienia w tej sprawie. I na tym moje zeznania się skończyły. A teraz to wszystko pójdzie do e, komendy e, w mieście, gdzie auta jeżdżą na rejestracjach Pypyly. I tam e, szanowna policjantka, która rzekomo wysłała mi już drugie wezwanie, e, a potem poprosiła o pomoc prawną w Kaliszu, zdecyduje, czy wysłać to dalej do sądu, czy nie. Jeżeli zostanie wysłane do sądu, to oczywiście ja będę chciał się na tą sprawę zgłosić, bo moje zachowanie w żaden sposób nie było złośliwe. E, tak więc dobranoc wszystkim, życzę miłej nocy. E, I szanowna damo Trefl, dziękuję Ci za ten uśmiech dzisiaj. Dobranoc. Odbój. Ave Maria.